Cześć wszystkim, e, witam się z Wami po dłuższej nieobecności. E, ten film będzie polegał na wytłumaczeniu, czemu nas nie było, co się działo przez ten czas. E, ze mną jest Staś, pewnie widzicie jego główkę, e, a więc pewnie już się domyślacie, także no nie przedłużając, zaczynamy. E, zacznę tak troszkę od końca, ale oczywiście wytłumaczę, e, co się dokładnie działo. E, no my ze Stasiem trafiliśmy do szpitala. E, Staś przeszedł kolejną dysfunkcję zastawki, to już jest jego druga dysfunkcja. E, Staś przeszedł operację, mm, wymieniono mu tą zastaweczkę, tak naprawdę zastawkę starą wyciągnięto z tego miejsca i włożono ją w ogóle w zupełnie nowe miejsce, jest zupełnie inny model zastawki. Dobrze, była operacja, był szpital, ale co się działo? Z czwartego na piątego sierpnia w nocy Staś po prostu zaczął dziwnie się zachowywać, zaczął krzyczeć przez sen, nie wybudzał się, nie płakał, po prostu momentami krzyczał. Myślałam początkowo, że to, że to są zęby, więc wzięliśmy go do siebie do, do łóżka. Coś tknęło mnie, aby tkn- dotknąć jego ciemiączko i ciemiączko rzeczywiście było twarde, wypukłe i pulsujące, ale to nie utrzymywało się przez cały czas. Po prostu momentami było inne niż dotychczas. Ale już zapaliła mi się żarówka i tak przeszło mi przez głowę, że być może jest to dysfunkcja. Ale jakoś tak przeżyliśmy tą noc, nic złego się nie działo. Robert wstał z rana właśnie ze Stasiem, nakarmił go, dziwo zjadł całą kaszkę, wszystko było normalnie, aż do godziny dziewiątej. Staś po prostu zaczął bardzo mocno wymiotować i po tych wymiotach on mi odlatywał. On po prostu, nawet nie wiem jak, nie wiem jak to określić, ale on po prostu no jakby miał zaraz zemdleć. No działy się z nim przeróżne, dziwne rzeczy. Odcinało go zupełnie tak, że nie kontaktował, co się, nawet jak do niego się mówiło, to on nie bardzo jakby łapał kontakt. No to był taki właśnie jakby najgorszy moment tego wszystkiego i to trwało przez dziesięć minut, nie było z nim praktycznie żadnego kontaktu. On nie zemdlał, tylko po prostu nie kontaktował. Jakby po prostu był oderwany od rzeczywistości. No i co? No od razu wiedziałam, że to jest dysfunkcja zastawki, także spakowaliśmy się jak najszybciej. Robert przyjechał z pracy, no i pojechaliśmy do Warszawy. Nawet się nie zastanawialiśmy, żeby, robi-, żeby jechać z nim gdziekolwiek indziej. Po prostu pojechaliśmy do Warszawy. Wiedziałam, że tam może być ciężko z dostaniem się na mm, odpowiedni oddział, czyli na traumatologię, neurochirurgię, ale nie sądziłam, że będzie aż tak ciężko. Naprawdę było okropnie. Cała droga do Warszawy nie było najgorsza, Staś po prostu przespał, ja byłam okropnie zestresowana. Dojechaliśmy na S O R, na S O R-ze wszystko poszło w miarę gładko, przeszedł tam U S G, tomografię głowy i te badania niestety, na, niestety na naszą niekorzyść wszystkie wychodziły idealnie. W głowie nie było żadnych oznak, żeby działo się cokolwiek złego i to było takie trochę frustrujące, bo ja wiedziałam, że to jest dysfunkcja, ale lekarze No nie byli przekonani, dlatego że mieli potwierdzenie w badaniach, że wszystko jest w porządku. Staś przez cały czas na sorze wymiotował i ja tak naprawdę nie dałam się zbyć, mimo że chciano nas początkowo wysłać z powrotem do domu, ale no po prostu nie wyraziłam takiej zgody, także położyli nas na byle jaki po prostu oddział, w sensie no rzucili na nas gdziekolwiek yy, i to był oddział endokrynolo- endokrynologii. No i co? Początkowo lekarze nie mogli postawić konkretnej diagnozy, nikt nie mógł wpaść, o co chodzi. Yy, Początkowo tą dysfunkcję, prawda, zastawki wykluczono, robiono mu mnóstwo innych badań, różnych wymazów, różny, różnych badań z krwi. No i przy okazji wyszedł enterowirus, Staś dodatkowo miał katar, czerwone gardło, także wszystkie objawy zostały połączone właśnie z tym enterowirusem. Pobrano jeszcze płyn, prawda, z zastawki, aby wykluczyć zapalenie opon mózgowych, ponieważ enterowir-, enter, enterowirusy wywołują również zapalenie opon mózgowych. Tutaj wszystko wyszło ok. Wyszło wszystko ok. No i co? No i wmawiano mi, po prostu dosłownie mi wmawiano, że wszystkie jego objawy wynikają z enterowirusa, prawda, że Staś wymiotuje przez katar, że przez zaczerwienione gardło, on wymiotował całe dnie, dosłownie całe dnie, chlustał mi, przysypiał całe dnie, miał mnóstwo takich objawów neurologicznych i ja widziałam, że z moim dzieckiem nie jest dobrze i że to nie jest reakcja na infekcję, bo Staś takich infekcji przeszedł już kilka. Przeszedł bostonkę, zapalenie krtani, miał kilka przeziębień, wysokie temperatury i nic nigdy takiego się złego nie działo. Przez cały ten pobyt na, na tym oddziale domagałam się konsultacji z naszym prowadzącym neurochirurgiem, ale niestety nikt mnie nie słuchał i tych konsultacji mi nie załatwiano. Z konkretnym lekarzem, z neurochirurgiem oczywiście Staś miał konsultacje, ale no nikt nie, po prostu nie traktował nas poważnie. Ja byłam traktowana jako matka panikara, a ja po prostu głęboko wie-, wie-, wiedziałam i wierzyłam w to i po prostu byłam przekonana, że to jest dysfunkcja zastawki. Wszystkie objawy niestety na to wskazywały. No i co? No i szóstego dnia mieli już nas wypisać do domu. Ja miałam wyjść ze szpitala z, z wymiotującym dzieckiem, nawodnili go i co, jakby na, tej, na tym, na tym wszystkim ich zadanie się zakończyło, no bo prawda, katar przeszedł, czerwone gardło również, więc jakby no Staś został już e, wyleczony, prawda, z tego enterowirusa, ale dalej wymiotował. No i my tego dnia mieliśmy, e, to była chyba środa, po sześciu dniach na endokrynologii mieliśmy wyjść do domu. No ale jeszcze, prawda, na koniec pani zrobiła, zleciła po prostu nasza prowadząca U S G głowy. W tych badaniach nadal nic nie wychodziło, wszystko było ok.
<clears throat> Ale, ale doprosiłam się końcowo o konsultację z naszym neurochirurgiem i o całe szczęście, Boże Święto, całe szczęście on nas przyjął na tą neurochirurgię, bo stwierdził, że te wszystkie objawy mimo prawidłowych wyników nie są okej. No i miał, prawda, jedno podejrzenie, które oczywiście było kluczem do wszystkiego i się potwierdziło w stu procentach. Staś po prostu miał dysfunkcję przerywaną i polega to na tym, że yy, jakby, no wszystko jest okej w badaniach, ale w środku nie jest okej, tak? No i co, no, została podjęta decyzja o operacji, no i rzeczywiście doktor powiedział, że w głowie nie było dobrze, zastawka była cała zapchana skrzepami krwi, była pozarastana naczyniami, ale z tego względu, że Staś nie ma jak, jakoś tak zbyt dużego tego wodogłowia, to wodogłowie nie jest na tak dużą skalę, te objawy pojawiają się słabiej, nie wiadomo, nawet ciężko jest powiedzieć, kiedy doszło do zepsucia się tej zastawki. Staś przez dłuższy czas mógł funkcjonować po prostu normalnie, aż w końcu po prostu jego organizm nie wytrzymał i dawał znaki, że coś jest nie tak, ale to też nie było jego zdaniem aż tak gwałtowne. Mimo że ja jako matka uważałam, że Staś, ze Stasiem nie jest dobrze, on po prostu z każdego dnia gasł w oczach, przeżyłam okropną traumę, no ale dobrze, jakby no, przechodząc do tej zastawki, prawda, no, podjęto taką decyzję, aby tą zastawkę umieścić w innym miejscu, ponieważ jakoś tak wpływa to na to, że jego organizm nie przyjmuje tej zastawki w tym miejscu głowy, także podjęto taką, taką decyzję, aby ją wsadzić w to miejsce. Zdecydowano również o nowym modelu. Tak naprawdę już w dniu operacji, kiedy Staś mniej więcej do siebie doszedł, wszystkie, dosłownie wszystkie objawy jak na pstryknięcie znikły. Wymioty, ospałość, takie otumanienie, niekontaktowanie, brak apetytu. Wszystko dosłownie po operacji nie ma, nie ma, nie ma. Po prostu to, to jest niesamowite, naprawdę, to jest niesamowite. Yy, a zarazem nie mogę w to uwierzyć, dlaczego nikt mnie do tej pory w tym szpitalu, na tej endokrynologii nie słuchał. Staś przez praktycznie tydzień czasu, no tak, przez tydzień czasu, bo operacja też nie była od razu, tylko tam jak przeszłam na tą neurochirurgię, to było jakby na drugi dzień, także tydzień czasu e, Staś męczył się, wymiotował, e, bardzo bolała go głowa. Ach, no ale moja intuicja od samego początku podpowiadała mi, że to jest właśnie to. Przez to nie, nie, nie byłam w stanie jakby się poddać, posłuchać tych lekarzy i uwierzyć im, że to jest rzeczywiście to, co oni mówią, czyli zakażenie enterowirusem, prawda? Mm. Mogło dojść do tragedii, gdybym nie była bardziej upierdliwa, że tak powiem, w tym temacie i, i nie doprosiła się w końcu przeniesienia na tą neurochirurgię, mogłoby dojść do tragedii. Nie chcę nawet myśleć do jakiej, bo, bo to jest dla mnie ciężki temat.
Yy, do tej pory no nie przeszliśmy. To było dla nas najcięższym wydarzeniem do tej pory z, w związku z jego chorobą. Staś, pewnie część z Was pamięta także, Staś miał pierwszą dysfunkcję w maju, tam też leżeliśmy trzy tygodnie. Tylko że wtedy wszystko było takie no, potwierdzające, no bo wyniki wy- wychodziły niezbyt dobrze, a tutaj po prostu wyniki były idealne. On miał objawy i ciężko było w tym wszystkim się połapać, ale na całe szczęście mamy naprawdę wspaniałego neurochirurga, yy, który nie bagatelizuje sobie pacjentów, ani rodziców, ani tych objawów. I decyzja została podjęta szybko. No i mówię, no Stasiowi w, te, Stasiowi w dniu operacji wszystko tak dosłownie przeszło. On teraz bardzo nadrabia w jedzeniu, bardzo, on po prostu zjada takie ilości. On teraz zjada takie ilości jedzenia, że będzie łatwiej go zaraz niedługo e, ubierać niż karmić, naprawdę. Co nie? <laughs> No jest biedny, jest. Ogolili mu główkę, ma dwa plasterki na główce. Za tydzień we wtorek jedziemy, no za niecały tydzień jedziemy zdjąć szwy. Na całe szczęście pan doktor wypisał nas wcześniej, nie siedzieliśmy trzech tygodni w tym szpitalu, tylko jakoś około dwunastu dni. Także szybko wyszliśmy do domku i jest to dla nas e, wspaniałe. Możemy sobie spokojnie tutaj dochodzić do siebie. E, zanim zakończę ten film, jeszcze odpowiem na kilka pytań, bo dałam możliwość na Instagramie zadawania pytań. E, to, to będą pytania konkretne właśnie pod ten film, e, dotyczące pobytu w szpitalu, dotyczące wodogłowia, zastawki, także od, na kilka pytań po prostu odpowiem. Pierwsze pytanie. Posiłki miałaś z góry od szpitala, czy musiałaś mieć własne jedzenie na przykład z domu? Szpital nie zapewnia posiłków rodzicom. Posiłki są zapewniane tylko dla pacjentów, także ja musiałam mieć swoje, swoje jedzenie. Robert mi dostarczał zakupy co jakiś czas, miałam pełną lodówkę, miałam obiady, także nie chodziłam głodna. Czy zrobiłabyś coś inaczej? By, byliście ignorowani przez tydzień. Czy masz jakieś rady, jak przebijać mur? Yy, nie, myślę, że myślę, że dałam z siebie wszystko. Ja naprawdę tam bardzo o niego walczyłam. Nie jestem w stanie tego wyrazić na filmie, ani na Instagramie, ani na zdjęciach. I ile kosztowała mnie ta walka, żeby, żeby ktokolwiek i jakkolwiek mnie wysłuchał i rzeczywiście wziął to wodogłowie i tą zastawkę zepsutą pod uwagę. Robiłam tyle, ile mogłam. Żałuję jedynie, że nie ściągnęłam, że nie ściągnęłam Roberta do szpitala, aby sam po prostu przeszedł się na tą traumatologię, neurochirurgię i pogadał bezpośrednio z naszym lekarzem, z, z naszym neurochirurgiem. Być może to by cokolwiek przyspieszyło, żeby nas tam szybciej przenieść. Ja nie mogłam zostawić Stasia na oddziale w sali samego i pójść po prostu rozmawiać z lekarzem. To też jakby jest w kwestii...
O Jezu, jak krzyczy i jaki ciężki. To też jest w kwestii, prawda, lekarzy prowadzących, a my byliśmy na takim, a nie innym oddziale. No trudno, nie słuchali nas. Także no tutaj mogłabym jakby zrobić rzeczywiście inaczej, ściągnąć szybciej Roberta do szpitala i żeby po prostu nam pomógł w tym wszystkim. Jak przebijać mur? Jak przebijać mur? Słuchajcie, no tutaj po prostu nie można się poddać, jeżeli mamy... Jeżeli po prostu intuicja nam po, podpowiada, że jest tak, a nie inaczej. Mamy też pewien schemat albo po prostu opieramy się na jakby na doświadczeniach innych rodziców, jeżeli chodzi o pewne objawy i, i różne schorzenia. I wiemy, że może być tak, a nie inaczej, to, to po prostu nie, nie można się poddać. Trzeba tą dziurę w brzuchu tym lekarzom wiercić do, do ostatniego momentu i tyle, bo im no nie ma innej rady. Ja po prostu byłam tak natrętna, ja widziałam, że oni mają wszyscy tam kompletnie dosyć. Ja byłam nieugięta w tym temacie. No i końcowo, końcowo po prostu wywalczyłam to przeniesienie na ten oddział. Także dla mnie to jest chyba jedyna e, rada. Po prostu być nieugiętym e, i nie dać sobie wmówić, że jest inaczej. I tyle. E, czy lekarze w jakiś sposób przeprosili lub przyznali się do błędu, że to ty, że to, że to ty zdiagnozowałaś Stasia? Nie, absolutnie nikt mnie tam nie przepraszał. E, nie wiem nawet, czy lekarze z tego oddziału endokrynologii w jakiś sposób zweryfikowali to, czy Staś rzeczywiście przeszedł operację, czy, co, czy moje przypuszczenia się potwierdziły. Nie wiem, nie mam pojęcia, nikt mnie nie przeprosił. Korciło mnie bardzo, żeby przejść na ten oddział i, i powiedzieć, co, do czego musiało dojść. Yy, jest mi przykro i mam, mam w sobie w cholerę żalu, yy, bo wiem, że mogło skończyć się źle. Miałam moment, zastanawiałam się nad skargą, chcia-, chciałam po prostu coś z tym zrobić, ale teraz nie wiem, nie wiem, czy jest sens. Ja nie jestem zawistnym człowiekiem i jakby nie zależy mi na tym, żeby ktoś na tym ucierpiał, yy, ale z drugiej strony wiem, że jakby nauczka też jest potrzebna, bo po prostu ludzie, lekarze mogliby z tego coś wynieść, tak? Kiedy pierwszy raz była założona zastawka? Rodzę za dwa miesiące, wodogłowie i panikuję. Yy, u Stasia pierwszy raz zastawka była zało- założona w siódmej dobie życia i to było już po operacji zamknięcia rozszczepu kręgosłupa. Yy, po zamknięciu rozszczepu kręgosłupa przez dwa dni było super, yy, wodogłowie nie narastało, była nadzieja, że może jednak uda się bez zastawki. No niestety, jednak tak się nie stało, także no, zastawka była za- założona w siódmej dobie. Tak? Kolejne pytanie. Czy zastawka na główce Stasia jest wyczuwalna bądź widoczna pod skórą? Tak. Jest widoczna, e, tak naprawdę wszystko jest widoczne. Jest widoczna zastawka, jest ona wyczuwalna pod palcem, widać e, odchodzący dren aż do szyi, widać również przechodzący dren do brzuszka. E, myślę, że to będzie przez jakiś czas, zwłaszcza tutaj, prawda, Na główce i na szyi oraz na brzuszku będzie widać ten dren, ponieważ on nie ma aż tak dużo tkanki tłuszczowej. Dopóki ja go yy, <laughs> nie ubiję, że tak powiem, jak małą świnkę, to ten dren będzie widoczny. Na główce również będzie widoczny, dopóki nie odrosną mu włoski, a wyczuwalne raczej będzie zawsze, ponieważ yy, zastawka nie jest wkładana bardzo głęboko. Yy, co ile lat średnio wymienia się zastawkę u starszych dzieci, nastolatków? Yy, powiem tak. Jeżeli wszystko jest w porządku, zastawka nie szwankuje, nie, nie zatyka się, wszystko jest odprowadzane w odpowiednich ilościach, w sensie płyn, nie ma potrzeby wymiany zastawki. Ja osobiście rozmawiałam z wieloma dorosłymi ludźmi, którzy mieli zastawkę wkładaną w głowę tylko raz przy pierwszej operacji, bez kolejnych wymian, ponieważ nie było takiej potrzeby. Po prostu czasem jest, czasem ludzie mają o tyle szczęścia, że z zastawkami nie dzieje się nic złego, a niestety czasem u niektórych, tak jak u Stasia, jest potrzebna, jest konieczna wymiana, ponieważ zastawka, tak jak u niego, po prostu się zatyka. Także no, jeżeli nie ma potrzeby, nie rusza się zastawek, nie wyjmuje się ich, jeżeli wodogłowie zrobi się nieaktywne, jeżeli nic się złego nie dzieje, nie wymienia się zastawek. Po prostu. Taka zastawka starczy do końca życia. Kochani, słuchajcie, ja chciałabym Was zachęcić po prostu, żebyście wpadli do mnie na Instagram i zaobserwowali nas, ponieważ... Stasiu! Ponieważ ja tam jestem na bieżąco i jeżeli nas nie ma na YouTubie, to oznacza, że najprawdopodobniej coś jest złego, jesteśmy z Stasiem w szpitalu i tam po prostu ja informuję zawsze na bieżąco, wstawiam posty, relacje, także no, bardzo Was zachęcam. Mam nadzieję, że udało mi się ten film nagrać jak najmniej chaotycznie, że, że to, co Wam wyjaśniłam, jest zrozumiałe. No jest mi cholernie przykro, tak, wszystko stało się tak niespodziewanie. Mieliśmy plany, mieliśmy, mieliśmy zbliżające się wesele, miałam sukienkę. No po prostu, bo człowiek tego się kompletnie nie spodziewał, nie działo się nic złego. To po prostu do nas przyszło o tako nagle. Było bardzo niebezpiecznie. I to była trauma. Ja potrzebuję chwili, żeby po prostu dojść do siebie. Jesteśmy od dwóch dni w domu. W ogóle jestem w szoku, że ja to nagrywam już tak szybko, bo będąc tam, ja nie wiedziałam, jak mam, jak mam wrócić do domu i jak funkcjonować normalnie, ale wiem, że nie mogę się na tym skupiać, bo, bo nie o to chodzi, nie mogę po prostu dać ponieść się temu wszystkiemu. Musimy żyć dalej, bo Staś dał radę. Yy, dał radę, po prostu dał radę, jest przesilny i ja też muszę być i po prostu muszę się ogarnąć. I z tej okazji pomalowałam włosy, żeby po prostu nie, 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 nie czuć się źle sama z sobą. Mm. Także no, myślę, że w niedługim, nie, w, nie, w niedalekiej przyszłości pojawi się już jakiś vlog. No i dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu i jak zwykle do kolejnego. Na razie.